Dzień dobry, ten temat siedział mi w głowie już od dłuższego czasu, od wielu miesięcy, a nawet od wielu lat. Kiedy rozpocząłem swoją działalność tutaj na YouTubie, dość szybko nagrałem taki filmik o tym, jak moim zdaniem powinniśmy się uczyć języków obcych, jak ja uczyłem się właśnie języków obcych poprzez wykorzystanie mojej pasji, która później stała się pracą, czytaj piłki nożnej. Uważam, że taka metoda jest zdecydowanie najefektywniejsza. Wielokrotnie przy okazji nagrywania jakichś różnych odcinków typu Q and A narzekałem też na system edukacji w Polsce ogólnie, ale zwłaszcza pod kątem nauki języków, bo nie ma co ukrywać, że u nas ta edukacja trochę wygląda tak, że wbija się ludziom do głowy jakieś różne zasady. Koniecznie musisz wiedzieć, co to jest past simple, co to jest past continuous, co to jest present perfect, a później wiele tych osób, wielu tych dzieciaków, kiedy podchodzi do jakiegoś egzaminu, czy nawet zderza się, czy m-, z-, musi zmierzyć się z jakąś normalną sytuacją w życiu, to nie potrafi zapytać o drogę na pocztę. I moim zdaniem to jest największy problem, że w Polsce języków obcych uczy się metodą akademicką. Ja na przykład rozumiem i rozumiałem to w pełni, że kiedy wybrałem takie studia, jakie wybrałem, czyli filologię portugalską, to musiałem poznać te zasady, ponieważ z założenia wielu studentów filologii portugalskiej czy jakiejkolwiek innej filologii później staje się tłumaczami albo na przykład nauczycielami języka. Czyli oni wtedy te teorie muszą znać. Natomiast ja zawsze wychodziłem z kolei z założenia i myślę, że wielu moich odbiorców i wiele osób również, że języka człowiek uczy się po to, żeby się komunikować. I nawet jeżeli będzie popełniał błędy, to tak naprawdę nic złego się nie stanie. Bo jeżeli nauczysz się języka szwedzkiego i będziesz w tym języku szwedzkim popełniał błędy, ale będziesz rozmawiał ze Szwedami, to gwarantuję, że nikt się nie obrazi, tylko prędzej docenią sam fakt, że chciałeś tego języka się nauczyć. Ale jak najszybciej nauczyć się języków obcych? Tak jak mówię, moim zdaniem wybierając sobie jakieś konkretne hobby. Czyli jeżeli waszym hobby jest historia, to czytajcie książki, czy oglądajcie jakieś różne materiały o historii w danym języku. Jeśli waszym hobby jest koszykówka, to oglądajcie materiały na temat koszykówki. W ostatnich miesiącach wielokrotnie zdarzało mi się nagrywać jakieś różne shortsy językowe, czy przemycać jakieś różne ciekawostki językowe i zauważyłem, że tego typu materiały spotykały się z bardzo dużym zainteresowaniem. Ja nigdy od nikogo nie wymagałem hiperpoprawności ani puryzmu. Czyli jeżeli na przykład nagrywam odcinek o tym, że imię i nazwisko nowego piłkarza Barcelony mówi się w Brazylii Vitor Roque, to ja nie oczekuję tego, żeby w Polsce kibice tak mówili, albo żeby w Polsce komentatorzy tak mówili. Mało tego, uważam, że to byłaby karykatura i ja będę mówił Vitor Roque. Przyjmę tę taką uniwersalną wymowę, która pewnie będzie odpowiadała także samemu zawodnikowi. Tak samo jest z Odegaardem, tak samo jest z Erlingiem Haalandem. Natomiast zauważyłem, nagrywając mnóstwo tych mniejszych form, tych krótszych form, czy jakichkolwiek treści związanych z językami, że to zainteresowanie jest gigantyczne i zapaliła mi się lampka, że może warto byłoby coś z tym tematem zrobić, czyli troszkę pomóc niektórym osobom w nauce języka. A jaki dzisiaj język jest najbardziej modny w Polsce, jeśli chodzi o naukę? Nie prowadziłem takich badań, ale strzelam, że hiszpański. Zresztą nie tylko w Polsce, dlatego że to jest język bardzo prosty, bardzo przyjemny do, do nauki, czy łatwiejszy niż angielski? Trudno mi ocenić, ale przyjemniejszy. Uważam, że to jest zdecydowanie najłatwiejszy język do nauki pod kątem przyjemności właśnie z tej nauki. Mówiąc wprost, to jest język, który prawdopodobnie obok włoskiego najłatwiej wchodzi człowiekowi do głowy. Ja tutaj postanowiłem Wam też delikatnie pomóc. Postanowiliśmy mianowicie ze znajomymi przygotować grę karcianą, grę, która ma uczyć języka hiszpańskiego, ale języka piłkarskiego. Na czym to ma polegać? W pudełku znajdziecie czterdzieści pięć kart, na których znajduje się z kolei sto trzydzieści pięć hiszpańskich słówek bądź zwrotów z hiszpańskiego języka piłkarskiego. W całej tej grze chodzi oczywiście o zdobywanie punktów, a w rozgrywce liczy się oczywiście także pamięć, ponieważ przeciwnicy mogą weryfikować naszą wiedzę, ale oprócz tego musimy być w tym szybcy. Musimy zachować refleks, żeby szybko gromadzić kolejne punkty. Efektem ubocznym takiej zabawy po prostu jest nauka tych słówek. W tym momencie rusza właśnie przedsprzedaż tej gry, potrwa do dziesiątego grudnia i cena w preorderze to sześćdziesiąt dziewięć złotych brutto. Później będzie ona wynosiła osiemdziesiąt dziewięć złotych. Generalnie zaprojektowaliśmy tę grę w taki sposób, żeby można było ją sobie zabrać do szkoły, do baru, na wakacje, do pociągu, żeby można było spędzić przyjemnie czas właśnie ze znajomymi, a przy tym uczyć się po prostu języka hiszpańskiego, w tym przypadku piłkarskiego. Uważam, że to może być dobry punkt wyjścia ogólnie do nauki. Znacie moje podejście. Ja uważam, że najlepiej rozpocząć naukę od przyswojenia sobie dwóch tysięcy słówek czy dwóch tysięcy zwrotów. To jest wbrew pozorom bardzo niewiele. A później albo po drodze słuchać sobie podcastów, oglądać filmy, najlepiej, z napi-, najlepiej filmy hiszpańskie z napisami w języku hiszpańskim. Po jakimś czasie bardzo szybko człowiek zauważa, że po prostu nie potrzebuje tych napisów. Mam też jednak świadomość, że wielu z Was, rozpoczynając naukę języka hiszpańskiego, może nie znać zasad wymowy w języku hiszpańskim, dlatego postanowiłem Wam również pomóc w tym temacie i w tym odcinku chciałbym Wam przedstawić te najprostsze zasady wymowy w języku hiszpańskim. To jest idealny moment na start nauki tego języka, czy będziecie korzystać z tych kart, czy nie, to wydaje mi się, że to może być bardzo, bardzo fajny punkt wyjścia. Natomiast chciałbym Wam przedstawić te zasady wymowy nie w taki sposób podręcznikowy, tylko z kilkoma dygresjami, z kilkoma ciekawostkami i przede wszystkim z wykorzystaniem słownictwa piłkarskiego, bo jestem przekonany, że w ten sposób łatwiej to zapamiętacie, niż gdybyśmy jechali po prostu z jakimś podręcznikiem. Generalnie warto pamiętać o tym, że w języku hiszpańskim są akcenty, czyli jeżeli na przykład widzicie imię typu Raul, no to nad U będzie kreseczka, akcent, Raul. Tak samo jest na przykład Saul. Co piłkarz czuje po strzeleniu gola? Czuje radość. Radość to alegría.
Tak, albo sangria, jak kto woli. Nad i jest akcent. Gdyby tego akcentu nie było, to mielibyśmy takie słowo jak na przykład Valencia. Gdyby w tym słowie był akcent, mielibyśmy Valencia. Tak to wygląda. Akcenty są bardzo istotne. Przejdźmy sobie może przez takie podstawowe zasady wymowy poszczególnych literek. Jeżeli zauważycie na przykład jakieś słówka, w których pojawia się literka V, to ona w języku hiszpańskim jest wymawiana w sposób zbliżony do naszego B. Czyli, tak jak powiedziałem zresztą przed momentem, my spolszczamy i mówimy Valencia czy Valencia, natomiast w języku hiszpańskim to jest Valencia. A w Ameryce Południowej w większości przypadków Valencia. To jest też główna różnica, że w języku hiszpańskim na Półwyspie Iberyjskim, czyli w tym Español Castellano, mówi się Valencia, Zaragoza, Ceballos. Z kolei w Ameryce Południowej mówimy Valencia, Zaragoza, Ceballos. Zwróćcie też uwagę na jedną rzecz. Ja tutaj będę mieszał różne zasady, ale jeżeli mamy literkę Z, to my jesteśmy przyzwyczajeni na przykład w Polsce, żeby mówić Zabaleta, Pablo Zabaleta. W Hiszpanii powiedzą Zabaleta. Ja nie oczekuję, żeby ktoś w Polsce tak mówił, bo jest to dźwięk niespotykany raczej w języku polskim. Natomiast Argentyńczycy, Meksykanie, Kolumbijczycy, generalnie w Ameryce Południowej czy Środkowej powiedzą Zabaleta. Tak, tak samo jeśli mamy teraz takiego piłkarza, nowego reprezentanta Hiszpanii z Granady jak Brian Zaragoza, tak by powiedzieli Hiszpanie, czyli pisane Zaragoza, to w Ameryce Południowej powiedzą Saragossa, nie Zaragoza, Saragossa. Czyli Z to jest S, a V to jest coś pomiędzy W i B, czyli Sevilla. Generalnie, jeśli mówimy szybko, to ta różnica się zaciera. To nie jest ani takie bardzo wyraźne B, to nie jest Sevilla, ani bardzo wyraźne W, Sevilla, Sevilla. Takie wiecie, coś pomiędzy. Juan Carlos Valeron. Valeron. Jak jest jeszcze na początku, to pewnie łatwiej zaznaczyć to B. O, albo na przykład Vicente del Bosque. W Ameryce Południowej Vicente. Vicente. Jeśli Z znajduje się na końcu słowa, no to również mamy Martinez, a w Ameryce Południowej Martinez. González, w Ameryce Południowej González. No ale dobra, to już wiecie, więc jedziemy dalej. Jeśli chodzi o literkę C, bardzo istotne jest to, jaka samogłoska pojawia się po C. To znaczy, jeśli mamy C O, to jest ko, czyli na przykład kolo kolo. Jeśli jest C A, to jest K, czyli Cadiz. Albo jakby powiedzieli Hiszpanie Cadiz. Jeśli jest C U, to jest Q, bez żadnego wydziwiania. Cucurella. Natomiast jeśli jest C E, to już nie jest K, tylko jest S, czyli Dani Ceballos albo Ceballos, jakby powiedzieli Hiszpanie. W większości przypadków, bo oczywiście język hiszpański w zależności od regionu też jest inny. Inaczej mówi się w Galicji, inaczej mówi się w Katalonii, są pewne różnice pomiędzy Andaluzją na przykład, a pozostałymi regionami. W Andaluzji niektórzy brzmią trochę tak, jakby seplenili, ale generalnie już w tym momencie w te szczegóły nie wchodźmy. Jeżeli, jeżeli zainteresują Was również takie różnice, to kiedyś będzie można nagrać na ten temat jakiś odcinek. W każdym razie, jeśli jest C E, no to jest C, Ceballos, nie Ceballos, tylko Ceballos. Jeśli jest C I, to również jest C, czyli mamy na przykład byłego bramkarza Piasta Gliwice, Cifuentes, nie Kifuentes, bo żeby było Kifuentes, to trzeba byłoby napisać K U I, tak jak Kike. To jest ta różnica, czyli Cifuentes albo Cifuentes. Ja generalnie nie wchodzę, wiecie, w taką typową kastylijską wymowę, to znaczy nawet jak jestem w Hiszpanii, to nie mówię Ceballos, tylko raczej wolę mówić Ceballos, bo uważam, że brzmiałoby to dość dziwnie i trochę karykaturalnie. Pewnie gdybym spędził w Hiszpanii dziesięć lat i rozmawiałbym wyłącznie z Hiszpanami, to gdzieś naturalnie by mi to weszło, natomiast ogólnie wolę mówić normalnie. Dalej. Jeśli chodzi o cychy, no to tutaj zasada jest banalna. Czy. Czyli mamy byłego piłkarza Realu Madryt, Chendo. Chendo. Nie Kendo, nie nic w tym stylu, tylko Chendo. Albo Garnacho, tak samo. I to nie jest też, wiecie, nasze czy, to nie jest Garnacho, tylko Garnacho. Hiszpanie bardzo to zmiękczają. To też jest uzależnione od tego, skąd jesteś, z jakiego kraju, czy z Hiszpanii, czy z Ameryki Południowej. Natomiast generalnie zasada jest taka, że to się zmiękcza, czyli Garnacho, Chendo. Literka G to jest taka literka, która wywołuje wiele kontrowersji i znaków zapytania, nawet w Polsce, bo pamiętam, jak do Górnika Zabrze trafił Igor Angulo i wielu komentatorów mówiło Angulo. Nie, Angulo, tak jak były piłkarz Walencji, czyli Miguel Angel Angulo. Żeby był Angulo, to musiałby się pisać Anjulo. No ale to nawet pisane wygląda źle. Generalnie zasada jest taka, że jeżeli mamy G A, G O, G U, to mówimy G, Go, Gu. Jeżeli mamy G E, to jest H, Getafe. Jeżeli mamy G I, to jest Hi, czyli na przykład Gibraltar. Tak Hiszpanie powiedzą na to państwo. Natomiast jeżeli mamy G U E albo G U I, no to wtedy mówimy G. Czyli jeśli chcecie powiedzieć na przykład Getafe, to trzeba byłoby napisać Guetafe. Jeśli mamy takiego piłkarza jak Javi Guerra, czyli rewelacja, wielki talent z Walencji, to jest Guerra, G U R A. Jeśli chodzi o G U I, Guillermo. Nie Guillermo, tylko Guillermo. Ale gdyby było napisane G I, no to byłoby Hi. To generalnie jest bardzo proste, tylko trzeba się z tym otrzaskać i bazować na przykładach, czyli na przykład na tym Getafe. Tak swoją drogą przypomina mi się, jak Paulinho występował w Barcelonie i grał już tam jakiś czas w tej Barcelonie i udzielał wywiadu takim łamanym językiem hiszpańskim i powie-, powiedział reporterowi hiszpańskiej telewizji, że przed momentem skończył się mecz z Getafe. Więc on uznał, że będzie sobie sportugalszczał wszystkie nazwy.
Kolejna zasada, którą doskonale znacie, H jest nieme, czyli H nie czytamy. Dlatego jeśli prezes Realu Betis nazywa się Angel Aro, Haro, to tego H nie czytamy. Jeśli do Primera División awansuje zespół o nazwie Huesca, to to nie jest Huesca, tylko Huesca. Nie czytamy tego H. Ono tam jest, ale pomijamy je. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć H, to trzeba napisać J. Dlatego Javier, pisany przez J. Dlatego Jose, Juan, bardzo często występująca literka w języku hiszpańskim. Ale tutaj też w ramach wyjątku, bo to też były takie imiona, które wzbudzały jakieś znaki zapytania u polskich kibiców. Jeśli mamy takiego trenera jak Julen Lopetegui, to niektórzy pewnie powiedzą Julen. Natomiast w tym przypadku mówimy Julen albo Joseba, taki piłkarz prawoobrońca, Joseba Saldua, albo legenda Atletiku, Joseba Echeverria, inna legenda Atletiku, Julen Guerrero. Dlaczego mówimy przez J? Dlatego, że to jest kraj Basków. Czyli w tym przypadku nawet Hiszpanie wolą mówić zgodnie z tą baskijską wymową. Pewnie prawidłowo byłoby powiedzieć Julen czy Joseba, ale mówi się Julen albo Joseba. A generalnie to Hiszpanie mówią, wiecie, Julen, Julen, Julen Lopetegui, Joseba. Rzadko mówią w taki sposób, wiecie, identyczny jak my, czyli Joseba. Nikt nie powie Joseba, prędzej Joseba. Tak samo w kontekście katalońskiej wymowy. To nie mówi się Gerard Piqué, tylko Gerard. Jeszcze jedna taka ciekawostka, żebym tego nie pominął. Jeżeli na końcu jakiegoś słowa macie na przykład literkę D, to ta literka jest pomijana, to znaczy Real Sociedad. Hiszpanie tego nie mówią Sociedad. W Ameryce Południowej też nie mówią Sociedad. Albo na przykład społeczność, comunidad. A jeszcze na moment wracając do literki G, tak jak wam mówiłem, jeśli mamy G U E, to mówimy G. Jeśli mamy G U I, mówimy G. Ale jeżeli nad U pojawią się charakterystyczne kropeczki, które kojarzą nam się pewnie bardziej z językiem niemieckim, to wtedy mówimy Aguero albo Dani Guisa. Był taki piłkarz kiedyś, całkiem niezły napastnik. A swoją drogą, kiedy to się mówi w ogóle szybciej, to się nie mówi Aguero, tylko Aguero. A w Ameryce Południowej to już w ogóle. W ogóle ja mam takie wrażenie, że najwyraźniej, jeśli chodzi o język hiszpański, mówi się czy to w Meksyku, czy w Kolumbii, ale na przykład w Kostaryce również bardzo wyraźnie. L L. No to to myślę, że doskonale znacie. Casillas, Llorente, Villa. Natomiast Hiszpanie raczej nie mówią Casillas. Oni mówią Casillas. Oni też to trochę zmiękczają. Casillas. Ale na przykład w Argentynie to i staje się si. Dlatego na przykład jeśli Diego Simeone dostaje przed meczem z Villarrealem pytanie o jakiś tam kontrowersyjny temat, on zazwyczaj patrzy na dziennikarza i mówi Villarreal albo David Villa.
Naprawdę. Marcos Llorente, Roberto Ayala. Dla Argentyńczyków J to jest generalnie si. Jakkolwiek absurdalnie może to dla niektórych brzmieć, gdyby David Villa występował w lidze argentyńskiej, to co chwilkę by słyszał, że jest David Villa. Przechodzimy do literki Q. Tutaj też zasada jest prosta, czyli K U I, K U E czytamy jak ki, ke. Quique Setien. Najprościej w ten sposób to zapamiętać. Jeśli ktoś chce szukać jakichś innych inspiracji, no to tequila, nie tequila, tylko tequila. Kike, nie quique, tylko kike. Bardzo łatwo to zapamiętać, myślę, że nie ma sensu tutaj wchodzić bardziej w szczegóły. Jeśli chodzi o literkę Y, no to tak samo. Jo, czyli ja, Ayala. Możemy mówić normalnie, tak jak przez J. Natomiast oczywiście Hiszpanie powiedzą yo, Ayala. Stąd wziął się na przykład ten Bojan. Dlatego, że Hiszpanie generalnie lubią sobie wszystko traktować po swojemu. Nawet jeśli mamy imię bałkańskiego pochodzenia jak Bojan, no to oni mówili po swojemu Bodzian. Tak samo mówili Kryczowiak i tak dalej. Generalnie mają całkowicie wywalone na inne języki. Natomiast jeśli mamy na przykład takiego piłkarza jak Ayala, Roberto Ayala, legenda reprezentacji Argentyny czy Walencji, no to Argentyńczycy, jak mówiłem, powiedzą Asiala, z kolei Hiszpanie powiedzą Ayala, Roberto Ayala. Ale to też w zależności od regionu mogą być pewne mikroróżnice pomiędzy regionami Hiszpanii. Warto o tym pamiętać. Na przykład możecie sobie kiedyś odpalić jakieś filmiki pokazujące różnice pomiędzy tymi akcentami, żeby przekonać się, jak różni, jak różni się człowiek z Katalonii od człowieka z Wysp Kanaryjskich. Ten akcent z Wysp Kanaryjskich jest niesamowicie charakterystyczny. Na koniec postanowiłem rzucić sobie okiem na ostatnią listę powołanych do reprezentacji Hiszpanii i przeczytać kilka nazwisk, żebyście pozbyli się już jakichkolwiek wątpliwości. Bramkarz Arsenalu to jest David Raya. Tak powiedzą Hiszpanie. Mniej więcej tak. Ja nie jestem Hiszpanem, nie jestem purystą takiej wymowy, nie wymagam, ale tak mniej więcej powiedzą. Stoper Osasuny, David Garcia. W Kolumbii powiedzą David Garcia. José Gaya. Tutaj mamy też akcent nad José i Gaja. Gaja. Ja będę mówił Gaja. Oihan Sancet. Mamy Hanieme i Sancet. Wiadomo, jak powiedzą w Kolumbii. Jak Sunset. Sunset, czyli człowiek, który lubi zachody słońca. Taki suchar. No i na przykład Wonderkid z Barcelony. Jak często mówią Hiszpanie? Lamine Yamal. Wiadomo, że najlepiej jest powiedzieć Lamine Yamal i to nie jest błąd, ale Hiszpanie rzadko mówią w taki bardzo wyraźny sposób to i. Dlatego jest Lamine Yamal. A w Argentynie powiedzą pewnie Lamine Yamal. Ta intonacja w Argentynie jest też inna. To pewnie słyszeliście w wielu wywiadach, nie wiem, ze Scalonim, z Messim czy z Sergio Aguero, że oni mówią troszkę tak, jakby ta intonacja była bardziej włoska niż hiszpańska z Półwyspu Iberyjskiego. Ale takie różnice są też w, na przykład w języku portugalskim, to znaczy Ten język portugalski, brazylijski z okolic São Paulo też brzmi w taki bardziej włoski sposób niż język portugalski z Rio. Posłuchajcie sobie na przykład, jak mówi Kaká, jeśli was to interesuje, a jak mówi Ronaldo, w zupełnie inny sposób. Momentami to brzmi tak, jakby ci ludzie mówili w innym języku. Jeśli macie jeszcze jakiekolwiek wątpliwości, jak wymawiać na przykład jakieś słowa, jeśli pojawiają się jeszcze jakieś wyjątki w tej wymowie, to piszcie, bo ja zwykle staram się do tego odnosić, a często też na podstawie jakichś różnych waszych komentarzy po prostu nagrywam na przykład shortsy, bo często ten temat się tutaj pojawia i wraca wielokrotnie. Natomiast wracając jeszcze do punktu wyjścia, po pierwsze, mam nadzieję, że ten filmik wam się przyda, to raz, że ten filmik jakoś was zainspiruje do nauki języka, to dwa. Po trzecie, jeśli spodobają wam się te karty, to będę oczywiście bardzo zadowolony i szczerze mówiąc zastanawiam się też nad jakimiś kolejnymi etapami, jak można ułatwić naukę języka hiszpańskiego i przede wszystkim sprawić, żeby ona była wreszcie przyjemniejsza, a nie wiecie, branie kartki, najpierw robimy taki czas, potem taki czas, potem taki czas, a po kilkunastu miesiącach to być może ty się zastanowisz, jak zapytać właśnie o drogę na pocztę. Wiecie co, ja pamiętam, swoją drogą przypomina mi się teraz, mieliśmy takiego wykładowcę wariata na Uniwersytecie Jagiellońskim e, imieniem Jaume z Katalonii. Facet naprawdę był jakiś nadpobudliwy, przez całe zajęcia nie potrafił ustać, tylko cały czas spacerował po klasie i on na przykład brał podręcznik, tak przeglądał, rzucał to i na przykład wieszał koszulkę Barcelony na tablicy i mówi: nie będziemy tutaj robić żadnych lekcji z podręcznika, tylko bo dzisiaj jest msza święta i będziemy gadać o El Clasico. Albo na przykład przyszedł i mówi, w sumie to nie wiem, o czym dzisiaj będziemy robić zajęcia. O, i wskazuje na jakąś dziewczynę i mówi, bankomat zjadł ci kartę, co robisz? No i ona musiała tłumaczyć. Albo dawał temat imprezy i ktoś miał opowiedzieć o tym, jak powinna wyglądać parapetuwa. Tak ma wyglądać nauka języka i ja w taki sposób uczyłem się kolejnych języków. Hiszpańskiego, portugalskiego, później także włoskiego. Najważniejsza dla mnie była komunikacja, a żeby była komunikacja, to trzeba najlepiej nauczyć się słówek, a najlepiej w ogóle nauczyć się słówek, które wam odpowiadają, czyli dotyczą właśnie waszego hobby. I najistotniejsza informacja. Chciałbym wam jeszcze zaproponować konkurs, w którym do wygrania będą trzy zestawy EL RONDO. Na zgłoszenia macie czas od szóstego, czyli od dzisiaj do dziesiątego grudnia. dziesiątego grudnia to jest ostatni dzień zbierania zgłoszeń i żeby wygrać taki zestaw, musicie odpowiedzieć na pytanie, jakie są wasze ulubione i najbardziej sprawdzone sposoby na efektywną naukę języków obcych. Czekam na wasze kreatywne odpowiedzi w komentarzach. To by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście. Do następnego razu.